Witamy ponownie wszystkich hodowców, hodowczynie. Po 2 miesiącach mamy 1 marca. Wiosna, cała gębo. Pokażemy, co tu się dzieje u mnie. Budapeszty, srebrniaki i typlerki żółte. Te trzy rasy takie zostały. Pozbyłem się tych par pojedynczych. No i murzyny, no niechcąco tam. Coś musiałem się pozbyć. Murzyny nie narzekałem na murzynów, ale coś musiałem się pozbyć, no. A murzyny wziąłem pod względem tego wyrzuciłem, że no oni chodzą, no ale dla nich trzeba szmatę mieć, no. A tutaj będzie trochę lepiej. Otworzył, pogonił. Zaraz zobaczymy, może spróbujemy coś i pogonimy to. Nie chcą latać pewnie, podejrzewam, bo tu i ostatnio nie ganiane były. Trochę tak tego ze względem jastrzębiów, ale tu już na razie się uspokoiło pewnie. Pogonimy, zobaczymy co oni to pokażą. Na jajka to wszystko goni się teraz. Okres godów, okres miłości. To latania nie będzie teraz, tak jak u każdego. Trzymają się dachu, ale nic, no coś trzeba młodego przychować, a starych się pozbywać, bo starych zresztą ten bury wybierze, wyłapie. Młody to młody. Troszkę polatuję. Już niedużo, ale wystarczy. Tyle wystarczy dla zabawy. Trochę poganiać, trochę popatrzeć. I samochód i na dziewczyny. Tutaj chcę wam pokazać, tak jak i kiedyś, tak i dziś.
Troszkę tam, jak jest garstka ich mniej, to dać trochę takiej domieszki. A niech to mają. Dla paru można dać. Bo jak było 150, no to wiadomo. Teraz takie 10-litrowe to na 2 tygodnie starcza wiadereczko. A tak to było na 3-4 dni. No i sobie latają. Na razie burego nie widać. Może oni też w miłość uderzyli, to dlatego nie widać.
Pomyślałem sobie, zwykły ktoś, chodzi za mną tak na złość.
Tutaj czekałem na 500 subów. Już chyba tylko 6 brakuje. To myślę tak od razu, ale już zaraz będzie na pewno. Bo dobrze szło, tylko tu mnie trochę moich tych fanów Geniek z Plutycz zabrał. O, jego teraz tam wszyscy uwielbiają. Ale no nic, no, siła wyższa, lepsza telewizja. Z Ameryki nawet byli. No, także jemu też tam, dla jego syna zdrówka, niech oni sobie tam nagrywają, bawią się. A teraz ja będę mówił. Chcę wam powiedzieć, kochani, złoty środek na choroby, na pchły, wszy i wszelkie robactwa. Handlarze środkami zaraz takie coś dorwą i będą was częstować, bo na pewno też oglądają. 250 zł na Allegro. W trzech można nawet, bo tego dużo nie idzie. Po gniazdach posypywać. Niedużo, leciutko. Zamiast wapna, wapno to ja nie polecałbym. To posypać to człowiekowi nie szkodzi, nikomu nie szkodzi. To stosuje się na mokre po sprzątnięciu obornika. U koni, tam gdzie mokro, u prosiąt, u świń, dla kur dobre, to zero wszawicy. Na odwrocie jest, co tam jest, ale nie będę już tam pokazywał, bo zaraz ktoś będzie dawkował, robił kreski i do czego innego będę jeszcze to używać może, ale o, takie coś. Poszukać, znaleźć, polecam. Ani wszawicy, ani pchłów, ani wszów, ani nic, żadnych piórojadów.
Już ja w tamtym roku nie pryskałem nic. A tak zawsze karate, opryskiwacz i aż po ścianach leci. I się wiszczą gołębie. A to nie trzeba było. I dla kur. Tu z kolego takim kury chowa i tu do tego. Dla kur jest bardzo dobre. W gniazda sypać do małych, na jajka. Nic nie szkodzi. Dla człowieka nic nie szkodzi. Nikt nikomu nie tego. I to w podzięce za tych, można powiedzieć, za te 500 subów zdradzę wam to tajemnicę. Zaraz ja wiem, że handlarze tymi rzeczami będą coś tam myśleć, robić, jak i coś dawkować. Bo oni też na pewno nie wiedzą. Każdy wszystko inne tamtego, a u mnie nie ma żadnych padnięć, nie ma chorób, ani biegunek. Nawet gdzieś coś, jak gdzieś rzadko się znajdzie, w gnieździe czy coś, posypać po tym, sprzątnąć, posypać cieniutko, troszeczkę. To daje taki specyficzny zapach, ale to nie jest szkodliwy nikomu. Przyciągniemy ich może, znajdziemy gdzieś. O, tu was mam.